Siemanko, z tej strony Mister 02. Dzisiaj otworzymy dwie saszetki nordyckie. Saszetkę jedną z Neymarem. I jutro polecimy z puszeczką. Właśnie tą, tą. Tak. Bale'a zostawimy, damy na sam początek, przerwa taka i tak. Właśnie mi zachodzi. No i tak. O. I Goal Machine. Albo Nordic Double Club. Mógłby być. No. Nie mogło, tylko musiałoby być. Ja tu widzę chyba, że nie być. Teścić? Fancy, no. Sanogo. Santana. O, chyba nic. Dobra. Fans favorite Terry. I ekspert Andres Iniesta i Olsen Malmo. Iniesta to już powtórka. To już piszcie, kto chce się wymienić czy coś. Składam to tutaj. No. I teraz polecimy z kolejną paczuszką. Teraz z Neymarkiem. To była z Bale'em. Nasri. Henderson. Eden Hazard. Silva. Huntelaar. O! Jest! Event Event Aire Robben. Robuś. Jezusicku. Jaki fart. Robben. O luju. Muszę sprawdzić, ile Event Event. 1 na 60 paczek. 1 na 60 paczek. Jezusicku. No, to jest paczka. To jest prawdziwa, dobra paczka. I takie paczki powinny być cały czas. No nie może cały czas, ale co chwilę. Tu już trzeba włożyć, bo tutaj jest taka bardzo dobra karta, że musi być ukoronowana. To trzeba jeszcze poprawić. O, będzie. O, położymy sobie tutaj. O, teraz. No to pack opening uważam już za udany. Na pewno. Robben. I tak. I ostatnia paczka. Get.
I tak, w dół. I obcinamy się. Oj, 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 już widzę, już widzę, ale nie widzę naprawdę. Llorente. Manchester City. Real Madrid Marcelo. Fan faworyt Cazorla. Clichy i Bult. Tak. O. W tym odcinku trafiliśmy Cazorlę, Iniestę, Terry'ego i Eventivenes Arjen Robben. Kodzik będzie na specjalnym filmiku. Ale świetna jest ta karta. Świetnie. Tak samo jest bardzo to jest fajna Aguero Prism. Trafiłem w Go Hobby. I tak. I pokażę wam może powtóreczki. Te, co mam. Buffon do wymiany jest. Bazyl, Klejsien, Matuidi, James, Master Sean, Emerkan, William. I tutaj jeszcze do tego będzie Iniesta Expert. Z tych tutaj to jeszcze Manchester City. I to jest chyba wszystko. No to z tej strony to wszystko. Cześć.